Cześć, jesteśmy z moim przyjacielem znowu na rzeczce, która ostatnio nam dała trochę fajnych, ładnych pstrążków, to zobaczycie później. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Jak zrobimy sobie przerwę, to troszeczkę może więcej opowiemy i zobaczymy, co jest. Także pozdrawiamy, do usłyszenia. Możeś rozmowny był. No dobra, wejdę sobie do wody, bo w wodzie troszeczkę bezpieczniej i zobaczymy, co tu słychać. Za kamyczkiem, czy nie ma jakiegoś małego, a może dużego. Tu nie ma. Albo nie wziął. Zobaczymy tu w cieniu pod mostem. Za tym kamieniem. Nie ma. Nie chcę wziąć. A tu jęteczka wypływa, było oczko. Jak ma w moją jęteczkę walnąć, jak na jęteczce samozielsko. Zaraz zobaczymy, czy namierzony pierwszy maluszek uderzy. Było branie. Raz tylko. Zobaczymy, co słychać tutaj. Ech, te gałązki. Nic. Ale dzisiaj wieje. A miało być tylko siedem kilometrów. A to w porywach ze trzydzieści jest. Nie, no niemożliwe, że tu nawet maluszki nie gryzą. Tam powinno coś wyjść. Był.
Poprawił, spadł znowu, ale to maluszek. Oczywiście musi być zielone. Dobra, nie poprawił, był dwa razy na muszce. No jak tu stoi ryba, to będę musiał jej wejść na głowę, bo muszę wybrać któryś brzeg do brodzenia, a wybieram ten. Samozielsko zaczepiam, ale jakby coś było, to powinno lepiej walnąć. Zobaczymy tu. Jest i dołek. Bardzo fajny. Ale tu ponoć z któregoś domu codziennie rano wychodzi pani z robakiem i czyści rzekę. Niestety u nas się nic nie poprawi. Takie miejsce piękne i co? I wolałbym być po drugiej stronie. Czy, czyżby pani skutecznie wyłowiła tu wszystko? Bo ponoć mały dla dziecka, a duży dla dorosłego. Taka teraz moda. Nieważne jaki bierze. Każdego się zabiera. Ale miejscówka ma potencjał. A nie ma ryby. Przeszedłem przez dołek. Jeszcze zobaczę, co za tym kamieniem. Kawałek dalej od domu. Sieć. Brałeś dwa razy i się uchowałeś tutaj. Spadł. I się tu uchowałeś. No, było branie chyba. Tam chyba niżej jakiś wędkarz jest. Kolejny zaj fajny dołek i co? Cóż, nie można mieć zawsze Eldorada, nie? Choćby się chciało. Ale aż dziw bierze, bo przecież tu maluchy powinny być. Było branie, chyba.
No, poprawił. No już, koniec młynków i idziemy do Grzylaska. Szymonku, mówiłeś, że robisz takie z seledynowym. Ja oczywiście, ja oczywiście też. I właśnie wziął na takiego, oła, na takiego z seledynowa. A jeszcze się zapiąłeś. Tutaj. Po co tak skaczesz? Chodź tu, chodź tu. Niewiarygodne, po prostu taka dziurka, tu przecież powinno być tych ryb a ryb. No jak jest, jak jest branie, to jest branie, a nie ma to tamto. <laughs> Taki mały. I zobacz, Szymonku. Oczywiście przyjechałem tutaj nie po takie, po takie jak wcześniej. Postaram się go tak, żeby go jak najmniej dotykać. No hej. Halo.
No, Paszka Grzechuj, co, gdzie jesteście?
Wiesz co, ja jestem poniżej mostu kolejowego przy tym drugim moście, nie?
Aha, a gdzieś tam auto macie y, przy drodze?
Tak, a e, przekroczyliśmy rzekę mostkiem i tam na trawie stoi nasze, nasze auto na e, Fiat Brava. Czarny.
Y, dobra, a czarny?
No i tam powinien być Jacek chyba, że już zaczął schodzić za mną, nie?
Dobra, ale to od auta jesteście w dół rzeki, tak?
Tak?
Dobra, spróbuję was znaleźć, bo ja za dziesięć minut będę.
Dobrze, dobrze.
Dobra, no to na razie.
No hej, miejscowi koledzy, znaczy Mateusz dojedzie, którego zaraziłem muchowaniem. Chciałem to minąć, patrzę, a tu taka ładna dziurka.
Zaraz ją parę razy opukamy. Takie fajne miejsca i co? I lipa? Ależ ja lubię takie miejsca. To jakbym był pewien, że tu ryba stoi, to takim pływającym streamerkiem. Ale bajer byłby. No tu jakby wziął taki pod pięćdziesiąt, to grzylasek na tej trójeczce to miałby zabawę. Tak trochę sprowadzam po łuku, żeby była przyspieszona. Zobaczyć, czy, czy coś na agresywnie prowadzoną. Muszę uważać, bo mam rondo i dookoła do góry nic nie widzę, żeby nie rzucić jakimś lobem w jakąś gałązkę. Ależ ona tu ładnie przyspiesza. Tak jak przypuszczaliśmy, jak nie ma nas wędkarzy, wystarczy parę dni i jest po rybie. Miejscowi wybiorą. Chyba że dzisiaj taki dzień. Coś cudownego. Jak grzylasek lubi takie bystrza. Dobrze, bo tu jak jest trochę szybsza, to płuka tą ziemię. I jak ja brodzę, to aż nie nęcę taką ilością. No nie, no tu powinny te małe brać jak głupie. Zaraz zobaczymy, co jest nade mną. Mówiłem. Jondo jest, to jest problem. I teraz szybko, szybko, szybko po łuku. Nic. Szarpnąć raz, dwa, trzy. Nic. Orzesz w mordę, jakie fajne miejsce. I co? Hm, tu niżej fajniejsza ta woda, ale szersza. Więcej ma tych kamolców. Ryba może praktycznie wszędzie stać. Ale łowi-, łowimy naprawdę sporadyczne ryby. O. I małe przede wszystkim. Cudownie. Po prostu cudownie. Ale też cudownie bez ryb. Nie no, po prostu miejsce, chciałem powiedzieć miejsce na grubą rybę. No i wreszcie coś się trafiło, ale nie grubego, taki normalny.
No chodź tu, chodź tutaj, bo jak mi wystrzelą nimfy, to w gałąź do góry. I jak zwykle za, zadziubeniek. Zadziubeniek odpadł. Miejsc a miejsc do łowienia na żyłę. I na mokrą jakby się podnosiły. Dawaj właź, bo tu śmierdzi dużą rybą.
Tak?
Ta.
Branie było?
Znaczy złowiłem jednego, ale nie wiem, czy nie wszedłem na głowę, bo wiesz, nie znam miejscówki, czy wybrałem dobrą stronę, nie? Ale tu jest fajny dołek. Nie no, ten odcinek jest znacznie fajniejszy, ale...
Ale branie jest.
Nie no, wiesz, to jest miejsce na, na klocucha, nie? Bo jest kamieniście, głęboko, no ale tu jak ryba zeszła, to już właśnie to, co, to, co powinna zrobić, czyli się porozchodziła, nie? No ale to jest tak charakterystyczne tu miejsce, że tu powinno być tych małych, no minimum dwadzieścia. I co, tu za kamieniem nic nie wzięło? Bo ona normalnie pewnie w lecie jest znacznie niższa, nie? Czyli to taka rzeczka na wczesną wiosnę, nie?
Ale jak jest yy, po deszczach, to potrafi być mega wysoko.
No, no, normalne, no przecież to, to jest ta rzeka, co syfi, co syfi Nysę, nie?
Tak, tak.
Bo tutaj jest masę tego czerwonoziemu takiego. Chodź jeszcze tam zobaczymy, za tamtym bystrzem i najwyżej wrócimy do auta. Nie no, najfajniejsze to to tam, gdzie stoisz, bo tu za płytko, ale i tu nie, i tu nie. Nie no, nie chce mi się wierzyć. Takie miejsce. No i zobaczył mnie miejscowy i od razu zawrócił. Chyba. Tak jest. Jak szybko uciekł, no. Ostatnie miejsce. Zobaczmy to z góry.
No i na dole nie, nie połowiliśmy. Rzeka znacznie ładniejsza jak tu wyżej. Jacenty tam, Mateusz przed mostem. Ja zobaczę tu, czekamy na Michała i Karolka. Zobaczymy, co się dzieje. Ta pani, co z domku kłusuje na ujściu mniejszej rzeczki, co wpada do małej rzeczki, to chyba wyłowiła wszystko, bo ponoć rano, co rano jest z robaczkiem i wiaderkiem. Jak tylko ktokolwiek się pojawi, to od razu nie ma, bo mieszka nad samą wodą. Ale co zrobić? Niestety. Nie wyleczymy naszego społeczeństwa. Także zobaczymy, co na starych śmieciach słychać, czy coś się uda trafić, czy nie. No na razie. A tu trochę trącona, nie? Dawaj, Mateuszek, dawaj, to twoje miejsce. Nie, bardziej tu trącona jest, coś się stało. Przynajmniej jak ja byłem wtedy. Bo ja tu wszystko widziałem, a teraz nic nie widzę. Był jeden, ale spadł. Jest drugi, ale brania takie delikatne. No, no, no. Spokój mnie tu. Spokój, no weź. No jak chcesz, żeby spadł, to nie spadnie. Nie chce mi się odpinać podbieraka. No aż tu można się wykopyrtnąć. Z zielonym wziął, seledynowym. To co Szymonek Flighters mówił, że on też taki kręci. I, i dobrze. Wszystkie dzisiaj na... Nie, nie, miałem jednego na... Uh, na jęteczkę. Tam sprawdź teraz, jak stoisz, ten napływ od tamtego kamienia. Tam Karolek za tym kamieniem, ja najpierw tu holowałem i on y, spiął mi się, ale tak bardzo delikatnie holowałem. I był powyżej czterdziestu i te, widziałem, że tam popłynął, a Karolek go za moment na, na białą gumę wyciągnął i miał czterdzieści pięć centymetrów. Jak to był ten, bo ja nie powiem, że na sto procent, że to był ten, ale Ale młody go pięknie wytargał. A widzisz? A widzisz? Trzeba się słuchać starszych. Będziesz miał dzieci, to pamiętaj, ten slogan ci przy, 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 przywrze do ciebie ten slogan.
Ła, ła, ła.
Odpiął się, a co masz założone?
To od ciebie.
No widzisz.
Zielone i...
A na którą wziął?
Zielone.
No widzisz. Mówiłem, że to najlepsze muchy. Ja lubię najbardziej... Ach, był. Ja lubię naj... Albo, albo trawa. Ja lubię najbardziej z pomarańczowym. Mariusz z czerwonym. A ty jaką lubisz najbardziej? Jacenty?
siedemdziesiąt pięć C.
<laughs>
Podobnie jak ja.
Tak? Nie, to ja wolę ciasną i wilgotną. Mam?
Większy?
Nie, chyba nie. Może ciutkę.
Nie uderzył.
Może ciutkę, bo się nie daje podciągnąć. trzydzieści, ale na jęteczkę. Nie, taki sam. Z zakamyka wziął. Ale brania takie delikatne, że...
To prawie ziemniaki, nie?
Ta. Ale było cięcie.
Było.
Ale było cięcie, słyszałem. Słyszałem to cięcie.
Przeciął wodę. Sznur.
Słyszałem to cięcie. No to jest dobre miejsce na takie szkoleniowe, dobrze, bo praktyki nabierzesz, nie? Jak musisz, to musisz. No czasami tak bywa, że trzeba go w rączkę wziąć, ale bezpiecznie wypuszczony, najważniejsze, niech rośnie.
No na tą zieloną.
Znowu na zieloną, nie?
Tak.
No widzisz?
Ale te brania są faktycznie takie, że...
Tak, ja, wiesz, stymuluję ruchy i brań nie czuję, ale jak robię podryw, to nagle jest jakiś tam oporek i, i siedzi ryba. Także wiesz, no, każdy już to był <laughs> z pewnością kilkanaście razy na kiju.
O!
Wow.
Takie bydle. Takiego to jeszcze nie miałem nigdy.
No to ja takiego miałem, ale szczebla czy pstrążek?
Pstrążek.
No i widzisz, wychodzi na to, że tu jest więcej, tak? Bo jesteśmy w trójkę i każdy, każdy coś ciągnie. No tam też troszeczkę szerzej ta ryba, ale pewnie więcej wsypali tu. Żeby jeszcze te smoczki tu brały.
Może już ich nie ma.
No wiesz, tak może być, bo ten, tego Jacentego złowiłem trzysta metrów niżej, nie? Teraz takie łowienie w ciemno na pamięć, z tego co pamiętam, gdzie jakiś tam kamyczek, trawka była.
Nic nie widać, nie?
Tak, bo coś ją tam przytrąciło wyżej. Siedzi. Ależ silny. Mały, a tak ciągnie do tego dna. O, wreszcie. Jeden słuszny, który się wziął i spiął. A tamci jak ten urobek robią, to czasem czegoś nie wrzucają? Co, skończyło się Eldorado, nie? Mateusz ciągnie. Brawo ty! Siądę sobie, popatrzę, bo coś widać dzisiaj. Mm. Nie idzie tak dobrze. Także zobaczę, o, Mateusz następnego chyba przypiął. Pobajdurzyłem z chłopakami, ale zew natury chłopaków wziął, oni muszą łowić, więc za dużo teorii nie pokazałem. Tym bardziej, że nie mamy przyponu konicznego do suchej muchy i tak dalej, ale chcieli łowić, dobrze łowią, więc przyszedłem na miejsce, które mi dało ostatnio parę fajnych rybek. Zobaczymy. A zajrzyj, pacanie, do tej torby, bo może masz tu mokre. Może włożyłeś. Nie włożyłeś. Kołowrotek włożyłeś. Ale baranie nie włożyłeś mokrych much. Nie chcecie lubieżóweczki? Może taka mała jętunia i gumisiowy. Było branie, ale małego.
Siedzi. Siedzi, ale to nie ten, co ja chciałem. Siedzi, ale malutki. Nie tego chciałem. No hej. Halo?
Halo, Grzechu!
No?
Słuchaj, ja musiałem pojechać yy, na chatę już.
No?
Nie, nie, szuka, nie szukałem was tam, żeby się pożegnać. No i tak dzwonię, podziękować za, za fajny dzień i wskazówki.
Spoko.
No i za te nimfy. No i ogólnie za wszystko, nie? Bo na pewno się przyda w przyszłości i mam nadzieję, że tam niedługo się gdzieś zobaczymy, znowu połowimy, nie?
Pewnie ja zobaczę, może jutro przyjadę, nie wiem, zobaczę.
No ja na majówkę chyba nie dam rady, ale...
No.
Ale ten... Ale Michał gdzieś tam się wybiera chyba z jakimś kleniem czy coś z Karolem.
No, no.
No, także mówię, jeszcze raz dzięki i ten, a tą kaskę to Michał ci tam przeleje, ja się z nim rozliczę.
Spokojnie, spo, spokojnie, spokojnie.
No, dobra, do powodzenia tam i ten, jeszcze raz dzięki.
No. No. A złowiłeś coś jeszcze?
Wiesz co, yy, ja nie zrobiłem nic, Domkowi chyba jeden tam spadł, Michałowi.
No.
No i nie wiem, Karol gdzieś tam poszedł w dół, to nie wiem.
No, no.
No, a wy jak tam?
Znaczy Jacek jest wyżej, ja poszedłem niżej. Yy, widziałem, jak zebrał duży dwa razy, ale nie chcę nic mojego, wiesz? A, a muchy mokre mam w bagażniku, nie?
Aha.
I, kom, i kombinuję, jak tutaj go, wiesz, przechytrzyć.
No, no, ale to zadzwoń do Michała, on przy sobie chyba jakiś.
No. Nie, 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 to spokojnie.
Dasz radę.
Hmm.
No, dobra.
Michał, Michał jest tak samo daleko jak auto, wiesz? Więc...
Aha, aha, no bo Michał tam na początku się uczy rzucać.
Hmm. No, no.
No. Dobra, bo ja tu samochodem jadę, żeby gdzieś nie stali, żebym zaraz mandatu nie zarobił.
Dobra, śmiało. Śmiało jesteśmy w kontakcie.
No. Dobra, dzięki, na razie, trzymaj się.
No hej, cześć. Założona mucha ostatniej szansy.